Jesteśmy już w marinie w Dziwnowie.
Tę część opowieści w całości dedykuję Michałowi, a właściwie Michałowi i Małgosi, z nadzieją, że oglądają ten film. Myślę, że jest bardzo prawdopodobne, że go oglądają. Marina Dziwnów. Siedzimy sobie w kawiarence, będziemy pić kawę, a w perspektywie stoi nasz fuksik na keprzykei. Jest tak mały, że muszę powiększyć obraz, żeby można go było rozpoznać. Na początku drugiej części filmu opowiadam o tym jachcie drugim, który z nami płynął Dziwną, i mówię wtedy, że ten jacht odegra jeszcze w naszej historii znaczącą rolę. No właśnie spotkaliśmy się z nim w marinie w Dziwnowie, nawiązaliśmy bliższą znajomość, ale co będzie dalej, to za chwilę opowie o tym Klaudia. Sobota, 6 września 2025 roku, Marina Dziwnów. Jest godzina, która to godzina jest? 17:45. Jesteśmy po obiadku, relaksujemy się i przygotowujemy się psychicznie na jutrzejszy skok morzem do Świnoujścia. Coś do powiedzenia, pani sterniku?
Jak na razie wszystko było bardzo dobrze. Wszystkie innowacje na łódce bardzo się sprawdzają.
Ale co tam innowacje?
Nastrój średni, bo boję się tego najnormalniej w świecie, ale mąż mnie zapewnia i sternik, że będzie bezpiecznie.
Nic się stać nie może. Jest bezpieczniej niż na Zalewie Szczecińskim. Jest bardziej przewidywalnie.
To się okaże.
Można płynąć pół mili, kilometr od brzegu. Można ludzi na plaży liczyć. Jest okno pogodowe się otwiera. Dwójeczka lekka ze wschodu, dopychająca do plaży. No po prostu idealne. Prawie że flauta. Nie wiadomo, czy silnika nie trzeba będzie włączać. No ale to o tym się przekonamy dopiero jutro.
Zaczyna się już życie na naszej łodzi. Będziemy robić kawę, śniadanie, później mycie się klar na łódce i będziemy płynęli dziś do Świnoujścia. Mieliśmy bardzo interesujące spotkanie, bo pierwszego dnia, jak płynęliśmy z Wolina do Kamienia, to płynął z nami, przed nami, za nami jacht. I wczoraj spotkaliśmy go w Dziwnowie, a dziś popłyniemy razem z Michałem i Małgosią do Świnoujścia.
A tu pan sternik, proszę bardzo, zamienił się teraz w kuka. A to tylko tak mówię ironicznie, bo tylko nastawia maszynkę. Ja mówię, nie zawsze lubię gotować na łodzi. A Jędruś mówi, ja bardzo lubię. No bo to wygląda tak, że on włącza gaz, a ja gotuję. Jędruniu, coś panie sterniku, coś pan powie?
Ale co?
No coś...
Ale coś wesołego, coś śmiesznego. Coś wesołego?
Tak.
No to najweselsze jest Wesołych Świąt.
7 września wychodzimy właśnie z mariny w Dziwnowie i kierujemy się nad morze. Zgłosiliśmy ten fakt do kapitanatu, no i lecimy. Panie sterniku, co pan powie?
Dzień dobry, no muszę się bardzo koncentrować. Wychodzimy na morze. Zgłosiliśmy wyjście w kapitanacie. Woda spokojna, prawie że flauta, ale jak będzie, to zobaczymy dopiero na morzu.
Wyszliśmy właśnie w morze. O, tam za nami główki, a tu jest już plaża.
Szczęśliwie wypłynęliśmy na Bałtyk. Najgorsze za nami. Dosyć duża fala, bo ponadmetrowa była na wyjściu z główek portu. Bosman dał radę. Teraz rozkoszuje się sterowaniem. Łódka skacze jak korek po falach. No, na razie jeszcze płyniemy na silniku i rozłożyliśmy foka. A jeszcze z 2-3 minuty, może z 5 i postawimy grota. Także jest dobrze. Klaudusia, pozdrów widzów.
Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
I co? I nie było takie straszne.
To się jeszcze okaże. <laughs> Na razie nie.
Nie, ale na razie nie było straszne.
Okej. Spoko.
Najstraszniejsze jest za nami właśnie.
Spoko. No, najgorsze było wyjście z portu, bo strasznie nami rzucało.
Wyjście z portu.
Po prostu jak do góry i na dół.
Łódka stawała do góry dęba i spadała w dół.
No, ale nie przecieka.
Nie przecieka, nie, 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 nie.
Jest dobrze. Nie.
No to dobrze, to na razie tyle.
Płyniemy na żaglach, proszę bardzo. Jest pan sternik za sterem. Tu widać żagle. Nie wiem, czy je widać, ale są. I płyniemy.
Jesteśmy już na wysokości Międzywodzia. No, zrobiliśmy ten dla nas wielki krok, a dla ludzkości żaden. Odwrotnie niż astronauci na Księżycu. A tu proszę, Bosman. I tutaj ręka już nie kurczowo, tylko luźno. Na sterze luz, uśmiech na twarzy, okularki, kapelusik. No i tak trzeba żyć. Troszkę buja, ale to jest takie przyjemne bujanie.
Będzie nam tego brakowało.
No płyniemy, może nie jest to jakaś rewelacyjna prędkość, ale już jesteśmy na wysokości końcówki Międzywodzia, bo Międzywodzie się dościągnie. I za chwilę będziemy koło Wisełki na wysokości latarni morskiej Kikut, a później już będzie Gosań, jeden z najwyższych klifów.
Chyba najwyższy.
Najwyższy klif w Polsce. Tutaj na dowód pokazuję żagle, ale nie daje się ich tak za bardzo dużo pokazać, ale może tak. I teraz troszeczkę pan sternik. Co pan sternik powie na to?
A, sam nie wiem. Myślałem, że popłyniemy szybciej, ale i tak jest fajnie.
No widzisz, wydaje mi się, że to Michał tam z tyłu płynie, bo mi mówił, że Genuę wypuści. No.
To on nas wyprzedzi z Genuą. Minęliśmy Międzywodzie. Jesteśmy na wysokości Wisełki. Zbliżamy się do Gosania. Prędkość przelotowa 4,2 km, no to jakieś... To ile? Jakieś 2 mile. Troszkę ponad 2 mile. Nie jest źle. Grot oczywiście na zalewie się układał pięknie, teraz się układa trochę gorzej. Szyjąc następnego będę musiał przyszyć gęściej reflinki, bo płyniemy na zarefowanym grocie. Mamy tam zgiętą likszpary na górze i jest problem z postawieniem do samej góry, a poza tym chyba bezpieczniej jest na zrefowanym. Zresztą wcale nie jest wolniej, a wręcz się wydaje, że szybciej płyniemy. No, raz po raz jakaś jest znacząca fala wysokości, nie wiem, pół metra, no ale to ciągle jest jeszcze bezpiecznie. Myślę, że bezpieczna fala to jest o wysokości 1/3 kadłuba statku. Czyli jak my mamy 4 metry, no ale powinniśmy brać pod uwagę długość linii wodnej, jakieś 3,5 metra. Także do metra to jest dla nas ciągle jeszcze bezpieczna fala. No to tyle. No, szybkość mamy ponad 6 km na godzinę, czyli to jest jakieś ponad 3 mile, ponad 3 węzły. No, leciusieńki przechył, bardzo miłe bujanie, ale w kabinie nie do wytrzymania pod pokładem. Po prostu błędnik wariuje. Zbliżamy się do Gosania, widać już w oddali, no nie wiem, czy to będzie widać potem na kamerze, ale widać gazoport w Świnoujściu, także już w zasadzie widzimy miejsce, do którego płyniemy. No niesamowity jest ten klif.
Rzekomo 16 km.
Rzekomo przepłynęliśmy już 16 km, a płyniemy godzinę i 35 minut. Tak. No to pogoda jak drut. Jakieś chmury są, ale nad lądem. Tam nad otwartym morzem na północ po prostu gdzieś daleko, daleko jakieś są delikatne obłoczki. Przynajmniej tak się wydaje, że są delikatne. No buja, buja.
Pani sternik steruje, rwie się do steru, nie chce puścić po prostu. Tam z tyłu nasz przyjaciel Michał ze Szczecina z tą kolorową genuą, właściwie goni nas, ściga, dał nam fory. Jeszcze widać wieżę radarową w Dziwnowie, ale główek właściwie już nie widać. Główek portu już nie widać, a przynajmniej zlewają się z stonią i z kolorem wody. No i płyną dwa jachty, płyniemy my. Nasza bandera pięknie powiewa. Bramka masztu okazała się dosyć stabilna dzięki odciągom. To jest prototyp. To jest prototyp, żebym wiedział po prostu, jak to konstruować. Stąd taka licha konstrukcja, że są rurki aluminiowe, namiotowe. Tutaj ze sklejki, znaczy sklejone, no ze sklejki wycięte. Ja teraz sklejałem akurat z trzech cienkich sklejek, bo nie miałem takiej grubej, ale to można zrobić chyba z grubej. Ale może będę to w przyszłości robił z listew sosnowych, klejonych i giętych na zimno przy klejeniu. No nie wiem, co tu jeszcze poopowiadać. Coś byś chciała poopowiadać?
Nie, jest lepiej niż myślałam. Muszę odejść.
Powtórz to jeszcze raz.
Jest lepiej niż myślałam, że będzie.
Niż myślałam. Lepiej niż myślałeś, że mogłoby być, tak?
Tak. Widać gazoplot.
Ja mówiłem, płyńmy, będzie fajnie. <laughs> Dobra.
Tak nie było.
Pani sterniku, słyszałem, że nudności panią zaczynają brać. To czy...
No, bo zeszłam raz do kabiny i niestety właśnie trochę tak...
Coś wieje, coś troszkę wieje. Mizernie. Buja. Martwa fala, no ale po banderce widać, że jakaś jedynka jest. Lekkie podmuchy są.
No, trochę coś poszło.
Tak, zaczęło troszkę teraz w porywach do dwóch. Coś się trochę poprawiło. No, już jesteśmy prawie na wysokości Gosania. Przy czym wiadomo, że prawie robi wielką różnicę. No ale zobaczcie, jak buja.
No Klaudusia nas wywozi w otwarte morze w tej chwili.
No ale tam jest lepszy wiatr. Czyż nie?
No czyż tak, ale bałaś się, żebyśmy za daleko od brzegu.
Pan sternik na tle klifów w Gosaniu, ale wiatr nam ciągle zdycha.
Kręci się, zdycha.
Kręci się, zdycha.
W tej chwili akurat jest, płyniemy jakieś dwa knoty, dwa węzły.
No trochę jest. Tam w tle już widać Międzyzdroje, ale to jest jeszcze z, nie wiem, z 20 kilometrów. Więc nie wiem, czy nie włączymy za chwilę silnik.
Zdechł wiatr, silnik huczy jak wściekły. Płyniemy jakieś 9 km na godzinę. Mijamy Międzyzdroje. Jesteśmy już za Gosaniem. Już widać w tle gazoport. Przed nami dwa jachty. Buja, ale jest ładna pogoda. Flauta, a tylko nam przeszkadza martwa fala. Zrzuciliśmy żagle. Płyniemy na silniku, bo wiatr zdechł. Mijamy Międzywodzie. Jesteśmy już coraz bliżej Świnoujścia. Tutaj pani sternik za sterem oswaja się z morzem. Zaczyna go kochać już po prostu. Tak? Czy tak, pani sternik? Zaczyna pani kochać morze?
Zawsze kochałam morze.
A właśnie. Tak to wygląda z tyłu bramka. Pełno warty. Przy jeździe na silniku bardzo się rufa przegłębia. Być może trochę to jeszcze wytrymuje. Zmienię mu kąt. Ale to już w Świnoujściu. Tu panorama na morze, skąd przypłynęliśmy. Nie widać już Dziwnowa. A mam nadzieję, że ten dźwięk się nagrywa jakoś, że się przebija przez huk motoru. Jeszcze raz rzut oka. Tam jest jacht z Niemiec. Od samego Dziwnowa płynie tylko na samym spinakerze. Wszystkich nas wyprzedził, a teraz na silniku dogoniliśmy go. Tam przed nami kolega Michał. Chyba stawia żagle. Michał chyba żagle stawia.
No widać, że on chyba